No myśl, jaka decyzja ustanowiła prawo do obrońcy? Gideon przeciw...
Przestań tym we mnie rzucać i zdejmij mój rower z podstawki. Nie zachęcasz mnie do nauki, tylko obrzydzasz mi jeżdżenie na rowerze. W domu. O! O! A ty co?
Każdy wie, że paralotniarze mają pierwszeństwo w przydomowym ogródku.
Gideon przeciw Wainwrightowi. Wiem, że zaczynasz wątpić w moje metody,
I twój zdrowy rozum.
ale bardzo dużo o tym myślałam i zrozumiałam, że jeździsz na rowerze, bo to frajda.
Daj sobie spokój, już ci nie ufam, Avery. Nie zrobię tego.
Chciałabym, żebyś uczył się o decyzjach sądu, uczestnicząc w swojej ulubionej grze Upsik.
Nie. Nie ma mowy. Możesz o tym Upsik?
Widzisz? Urządziłam w pokoju dziennym tor przeszkód imitujący ten, który jest w Upsiku.
To wszystko rzeczy wyciągnięte z garażu.
Ale mogą się zmienić w coś pięknego, jeśli tylko użyjesz potęgi wykreowania fikcji.
Tylko nie mów, że wyobraźni. To ja rozumiem, zaczynajmy.
Dobrze, musisz się zatrzymać przy każdej przeszkodzie i odpowiedzieć poprawnie na pytanie. Zaczynamy od oceanu pianki do golenia do skóry wrażliwej. To o skórze wrażliwej jest mało straszne, ale chodzi o to, żebyś się nie martwił. No to zaczynaj! Decyzja Sądu Najwyższego, która uprawnia Kongres do wprowadzenia koniecznych zmian w prawie.
Gibon przeciw Oniegarowi?
Źle!
Rude przeciw brunetkom?
Źle i niepoprawnie politycznie!
O!
Lochner przeciw Nowemu Jorkowi.
Władza nie może zabronić zawarcia umowy o pracę z pracodawcą.
Dobrze, nowa przeszkoda.
Ej! Nie miałam szansy go poturbować. Powiedziałaś, że będę mogła to zrobić.
O. A weź no przestań, przestań! To wcale nie jest upsik! To jest jakaś tania podróba upsika, tak jak upsło, albo opsik, albo oj! O, o, au, au,
Ściągnij no cugle. Ty nie lubisz oja? Tylko nie mów, że nie lubisz ściągnij cugle.
o!
Upsa!